Pan kiedy, no, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O, o, o Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O, o Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Tyś wypełnił razem łowić serca na morzach dusz ludzkich. Twej prawdy siecią i słowem życia.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Ale to za trzydzieści minut, halo. Za trzydzieści minut, halo.
Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Okej. Twoją
Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Pozostawiam
Razem z tobą nowy zacznę dziś łup.
O Panie, to ty na mnie spojrzałeś.
No tak. Jemy. <laughs> U mnie kiedyś w klasie było tak.